Inaczej dostaniesz wpierdol od szatana i będziesz się gotował w kotle przez resztę setki lat.
Ale podobno te sto dziewic, to dziewięćdziesiąt dziewięć z nich to są technojeby, czy ruszyłbyś takie gówno?
Nie, niestety jedna tylko to metalowa, a tą metalówę tak rozjebał, że chuj.
Zresztą co innego byś zdążył w sekundę, nieprawdaż?
Prawdaż, prawdaż, ale to zależy od skilla. Jeżeli są skilla, to tak będę ruchać, że chuj.
Podobno tak jeden człowiek tak skillował, że w setnej sekundzie ruchał sześć dzieci. Czy to prawda?
Tak, to prawda, właśnie były, jak to powiedzieć, że nadwyżka, że wyruchał te dziewięćdziesiąt dziewięć technojebów, jednego metalojeba, no tam, przepraszam, metala.
Metala, metala.
Tak, metala. No i po prostu była nadwyżka, dzieci szatańskie, no i wyruchał pomioty szatańskie, no i było wszystko okej. Następnie chciał się zabrać za szatana, ale jak mu nie wyszło.
Aha, no szatana to każdy ruchał tam. A ty, książulciu, ruchałeś szatana?
Tak właśnie ruchałem szatana, było naprawdę nieziemsko, bombowo, jakby to określić spelową.
E, a, co, a podobno szatan ma w dupie trzy tony kału. Czy to prawda, że jak go zapiąłeś w dupę, czy ten kał wyjebał ci na ryj?
Yy, Niestety to nieprawda, yy, są go takie głoszone plotki, legendy i tak dalej, a to są naprawdę, to jest naprawdę nieprawda, że jakby to powiedzieć, mm, szatan normalnie takiego ogrom pyty, tak mi napierdalał po czerepie, że upadłem z wrażenia i już nie wstałem.
Coś w tym jest. A czy to prawda, że szatan ma mamę?
Yy, niestety jest to nieprawda.
Co to?
My tu siedzimy.
Tak podpalamy!
Mamy spać. Amfetaminę, drag.
Kościoły katolickie, chrześcijańskie.
Czarnym se robimy.
Walkowerem!
Nie tylko dziewice. Dzieci.
<laughs> Ruchały chrześcijańskie dzieci.
Księżów też ruchamy. <laughs>
<laughs> Teraz i nie dwa. Kurwa napierdala słoneczko.
A
Co?
Jak wszyscy pójdą? Czekaj już, no.
E, jeszcze wszyscy nie poszli, jak wszyscy pójdą, to wtedy poskaczę. Czy... Co?
Na moją pytę?
E, istnieje taka możliwość.
na swojej pyty będzie skakać.
Tak, to jest ulubiony żart.
Otóż kontynuujmy nasz wątek jakże wywiad.
Więc e, skończyliśmy na to, że szatan daje dupę w hali. Czy to prawda?
Yy, tak jest to prawda, po prostu oddaje się za no, takie symboliczne kwoty, tak aby po prostu było, nie wiem jak to powiedzieć, że symboliczna kwota, żeby było każdego stać, no każdego człowieka, te najeby przychodzą, metale, no różnie bywa, no, ale w większości to nasze polskie zjebane społeczeństwo to raczej tak najeby.
Czy jesteś za tym, żeby ukrócić technojebom kutasy?
Tak, kurwa, jestem za tym zajebać ich!
E, coś w tym prawdy jest, bo wiadomo, że technojeby już z góry wiadomo, że mają małe kutasy, zresztą oni się z takimi rodzą. Czy to prawda, że y, jakby spalić wszystkich technojebów, to świat byłby piękniejszy?
Tak, świat byłby cudowny, byłby Arkadią dla nas. Byłby, kurwa, rajem.
Y, podobno Hitler był technojebem, tak samo Andrzej Lepper jest technojebem i Stalin był technojebem.
Nie, Hitler był emo.
Więc jesteś za tym, żeby emo przykrócić kutasy?
Jestem za tym, żeby emo zajebać, rozkurwić w drobny mak i napierdalać czerepem o ścianę.
Coś w tym jest. <laughs> Ja no, zajebista myśl. To może by tak zrobić, żeby zakończyć ten wywiad jakąś puentą.
No, no to może powiem, jakbym ukrócił życie takiego emo zjeba. No to tak. Przywiązałbym takiego emo zjeba do krzesła. Nakłuwał go igłami, takimi do akupunktury, tylko że głębiej.
Ja wiem, jadłem tak.
Tak, żeby czuł ból. Następnie wsuwałbym mu pod paznokcie gwoździe. Podważałbym paznokcie. Gwoździem oczywiście.
Tak, bo czym był innym też nie?
Tak. Później kombinerkami wyrywałbym paznokcie.
A.
Zdzierał... Pierdalaj! Zrywałbym naskórek.
Czego?
Z penisa.
Smaczne.
Tak, tak. Yy, lubię takie wytrawne, półsłodkie.
Na plepki?
Tak. <laughs> No.
Siemko, no.
Z bitą śmietaną. No ale dobrze, posłuchajmy następnie. Co bym zrobił z takim emozjebem. Następnie przywieź...
E, przepraszamy, problemy techniczne już niestety musimy kończyć, bo się kończy czas nagrywania. Już czternaście minut, więc niestety pa.